Kiedy stoisz przed wyborem uczelni, wybierasz swoją przyszłość. Wybierasz styl życia i kierunek rozwoju. To, kim będziesz i jak w przyszłości postrzegać cię będą ludzie. To ty decydujesz, czy będziesz zwycięzcą i dotrzesz na sam szczyt. Collegium Humanum to uczelnia XXI wieku. Jedyna uczelnia sukcesu, gdzie wiedza łączy się z praktyką, tak ważną w dzisiejszych czasach. Szkolimy najlepszych, bez wątpienia jesteśmy najlepsi, a nasze dyplomy uznawane są nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Ponad 20 wykładowców z tytułem profesora, 91 z tytułem doktora, edukujących również na innych ogólnopolskich uczelniach. 12 z nich to prezesi i założyciele największych polskich spółek. To know-how, którego nie zdobędziesz nigdzie indziej. Tak, szkolimy polityków i to z różnych partii. Tak, mamy skrócony czas edukacji, ale tylko jeśli wiedza na to pozwoli. Tak, jesteśmy tańsi niż pozostali, aby dać każdemu równe szanse rozwoju. Dyplomy Collegium Humanum uznawane są przez wszystkie uczelnie na świecie, a nasi studenci zasiadają nie tylko w radach nadzorczych spółek Skarbu Państwa, ale również największych światowych firmach i organizacjach, mając kontakty biznesowe, jakich nie miał nikt. Dołącz do najlepszych, zdobywaj wiedzę i praktykę. Collegium Humanum. Edukacja dla sukcesu.